Wielkiej cywilizacji.
Tędy.
Nie śmiejcie wątpić, że walczymy o przetrwanie.
Okej, o to mi chodziło. No, widać było cień orła.
Król niewiernych chciałby zetrzeć nas z powierzchni ziemi.
Tak, ten materiał, który mam nagrany, starczy na ten tydzień.
Musimy mu się przeciwstawić i odeprzeć go.
Znaczy na ten tydzień, ja, ja to mówię w dniu pierwszego lipca.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec.
Więc wy będziecie wtedy oglądać Torchlighta, jeśli w ogóle będziecie.
Jeśli Ryszard
Nastawiłem sobie czasomierza, ale to mniejsza o to. Mogę stąd sobie skoczyć? Mogę, byleby nie do jeziora, bo się utopimy. Dobra, będzie niebezpiecznie. I tak, a po co ja to przybliżam? Tu. Hop. Nie, nie wiem dlaczego nie umiem pływać.
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie.
Dobra, naokoło.
Wygląda to na tragedię.
Hop.
Ja jednak nazywam to za... Będzie sprawiał kłopoty.
Mogę ten? Ja mogę.
O co chodzi?
Myślałem. Się na wszelki wypadek wtopię.
Czego ty chcesz?
Niczego nie chcę. Szlak.
Powinienem cię za to zabić.
<laughs> Przepraszam, stukłem.
O, co za brak wychowania!
O. Znalazły się bogacze.
Zrobi sobie krzywdę. Ja mu wtedy nie pomogę.
Ale nie rozumiem. Nie, nie tu. Niby dzielnica bogaczy,
Po co on to robi?
Ocalał, niech Bóg ma go w opiece.
a kasy nie mają.
Jejku, co on robi?
O Jezu.
Czy ta głupota ma jakiś powód?
Ej, nie, nie o to mi chodziło.
Co on sobie myśli?
Ktoś powinien go powstrzymać, zanim zrobi sobie krzywdę.
Ja pierdzielę. No, w sumie jesteśmy pod tym, tym.
Co za głupiec!
Dobra. Altair.
Niech będzie pochwalony Abul Nukud, który ocalił nasze miasto od pewnej zagłady.
Rozumiem, że ja się uczę, ale żebyś ty się nie, nie miał wspinać. Musisz mi pomóc.
Z własnej kieszeni nakarmił nas i odział. Jego ludzie palą ognie, by było nam ciepło.
Podoba mi się to, co ma na tym... Nie wiem, to nie wiem, jak to się nazywa. To, co ma na lewej ręce. Tam, gdzie ma ostrze. Fajne. Fajnie zrobione. I kolejny punkt. Tak, ja, mógł, ja mógłbym zrobić tak, żebym te wszystkie punkty bez filmów, tak bez nagrywania zrobił, w tym wtedy by szło o połowę mniej tych części, ale co tam. Mam czas, więc nie mam problemu. Alright, tu jakiś jełop idzie.
<laughs>
Nie, naprawdę, bardzo śmieszne. <laughs> Jeszcze jej się od głowy odbił.
Niech będzie pochwalony Abul Nukud, który ocalił nasze miasto od pewnej zagłady.
A, Wolnokoma muszę zabić, no tak. Tak myślę, o kim on mówi od tego Rafika.
Z własnej kieszeni nakarmił nas i odział.
<clears throat> A tu o tym chłopie mówi.
Jego ludzie palą ognie, by było nam ciepło.
Siema. O, tam jest flaga, czyli ją trzeba zebrać.
Jego szczodrość nie zna granic.
Yy, czekajcie, noże.
Zawdzięczamy mu wszystko, co mamy. Nie ma nikogo hojniejszego od Abul Nukuda.
Ten się kapnął chyba.
Każdego tygodnia otwiera swe podwoje dla mieszkańców Damaszku, by mogli porzucić zmartwienia i zaznać przyjemności.
Yy, gdzie ta flaga? O, tam.
Może czasy są ponure, lecz dzięki niemu nasze wieczory pełne są światła.
Oni mnie nie widzą. No, sobie tam mogę iść, bo tam bym sobie punkt zdobył.
Niech będzie pochwalony Abul Nukud, który ocalił nasze miasto od pewnej zagłady.
O, widzę ten punkt. Nawet.
Z własnej kieszeni nakarmił nas i odział.
Yy, tak. Nie, tam.
Jego ludzie palą ognie.
O to chodziło. I to ten, ale... Albo nie będę ich załatwiał, po co? Tam, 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 tam. No idź tam. Nie możesz iść tam? Co za cep. Fajnie się wspina. No, takich punktów jeszcze nie widzieliśmy. Wow! Altair to było pro. Naprawdę. I sobie następny weźmiemy. No to już sprint jest. Ja nie wiem, jakbym teraz mógł sprint robić. To była porażka. Ja nie wiem, jak ja zabójstwo zrobiłem, jak sprint. Oj, dobra. Bo tu strażę. O, fajnie. A, co się będziemy. Pobijemy się z nimi. Ej, ej.
Bóg jest mi przychylny. Może nie zauważyłeś, że już przegrałeś.
Ten pad wibruje. Znaczy wibruje, a nie wibruje.
Swego życia! Nie dasz rady mi uciec! Nie możesz po prostu kogoś zabić!
Au, mucha.
Przestań uciekać! Nie zdołasz uciec!
Kime boyun eğmek istiyorsun? Nie, nie wygląda dobrze. Seni gözüm kapalı bile yenerim.
No, chodź. Ej, kontrchwyt. Jak się robi kontrchwyt?
Może nie zauważyłeś, że już przegrałeś.
Ej, ten pad mnie denerwuje.
Beni yenemeyeceksin.
<laughs> Nie, fajnie tak, znaczy fajnie, dziwnie jak tak wibruje.
Może nie zauważyłeś, że już przegrałeś.
Niech tak będzie.
O, okej.
Seni gözüm kapalı bile yenerim.
Muszę ich wyczuć.
Belki farkında
Teraz mogę sobie przełamać, no tak. Aha. Pięknie. Jeszcze byś wpadł do tej studni. No. Tak, dalej się już trochę nauczył. Dobra. Ostrze chcę, ostrze chcę. Pięknie. O, fajnie się wbiłem. Dobra. Ten punkcik sobie zaliczymy.
Jest skończony. Wszyscy! Mam wiele do sprzedania! To idzie mi na drodze! Oddaj się! Nie masz dokąd uciec! Ktoś z was go widział?
A tylko mnie który rzuci kamieniem.
Się, brać go! Szukajcie wszędzie!
I idzie ten punkt. A tam.
Widzę go! Tam jest! Nie dasz rady mi uciec!
Naprawdę? O, flaga.
Nie zdoła uciec!
Flagę sobie weźmiemy.
Mam to, czego ci trzeba.
Nie, nie, nie.
Jest blisko, na pewno. Chodźcie, ludzie!
I się...
Chodźcie zobaczyć, co mam!
Ej.
Nie wygra.
Ile ich się zbiło tutaj?
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Spadaj.
Wiele do sprzedania!
Flagę sobie wziąłem.
Ludzie, nie musicie szukać dalej! Mam wszystko, czego można potrzebować!
Ten jakiś jest wykokszony.
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Nie wiem, co ja dałem. No, następny. A na dół. I z bań. Teraz do tego punktu. Tylko gdzie on jest? A tam jest. Dobra. Gdzie ja poszedłem? Nie wiem, po co się zapałeś. To znaczy, znaczy wiem, po... Boż.
Może to cię zainteresuje, nie? Cóż, mam dużo, dużo więcej rzeczy.
Muszę poćwiczyć grę na padzie. No fajnie. Nie wespniesz się, tak? No, wiedziałem. I od nowa trzeba wchodzić. No to też nie wejdziesz, tak? Cholera by cię wzięła.
A! Co? <laughs> Ej, bo cię zabiję, chłop. Nie wiem, co za typy.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
No tędy na pewno nie wejdę. Ja pierdzielę. A, tędy już wejdę.
Jejku, co on robi?
A, widzisz.
Nie rozumiem, co on
To jest e, lewa góry.
Ocalał, niech Bóg ma go w opiece.
próbuje osiągnąć.
Tędy też nie wejdę. Ja pierdzielę, naokoło muszę iść. <laughs> Naokoło nie ma nic. Super.
Nie zrobiłem nic złego. Możemy robić, co nam się podoba. Pomocy! Błagam pomocy!
Tędy sobie wejdę.
Mi nie pomoże!
O, jakie słońce.
Przestań, proszę! To boli!
Nie widziałeś mnie, prawda?
Myślisz, że twój Bóg przejmuje się, co z tobą będzie?
Odejdź już!
Błagam pomocy! Czy nikt mi nie pomoże?
No i co ty widzisz?
Nie zrobiłem nic złego.
To, czego nauczasz, to ohyda.
Alright.
Bluźnierstwo.
<coughs> Sorry, ale mnie coś kaszel męczy. Do góry. I do góry jeszcze trochę. Mm, no to mi chodziło. <laughs> Fajnie. Ojej. No dobra. Bo myślałem, że na tym tym jest.
To, czego nauczasz, to ohyda.
Ale co tam. Jeszcze trzy punkty. Jeden jest tutaj. I dwa tamte.
Bluźnierstwo. Idź gdzie indziej głosić herezję.
Okej, ale nie w tę stronę.
Błagam, nie rób mi krzywdy!
Co tu jest? Tu jest, tu jest woda.
Co za głupiec!
Jak zaliczę faila, <laughs> to by było możliwe.
Po co on to robi?
Co to za quest jest? Czekajcie. Gdzieś tu się mi coś wyświetla, takie coś. Co to jest? Próba niszczenia straganu. <laughs> Fajne macie próby.
Po co on to robi?
I tutaj. O, jest flaga. Się muszę chyba tam dostać. Dobra, mniejsza.
Nie masz po co tu być! Odejdź!
E, mieczyk, te czy noże. Muszę sobie noże pożyczyć od jakichś typów.
Bądźcie czujni, przyjaciele!
A tamtego mi się nie chce robić.
Szejtan kryje się wszędzie!
Znaczy robić, brać.
Obserwując i czekając.
Bo spadnę i się zabiję. Albo i chyba muszę to wziąć.
Przeklęty! Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych!
I teraz gdzie mam wejść? Tam? Na samą górę?
Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić.
Wysoko coś. Mm.
Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie.
Szlak.
Nazywają to krucjatą. Krucjatą w imię czego?
Sorry, sorry.
Ignorancji? Przemocy? Szaleństwa?
Tędy.
Musimy stawić im czoła. Musimy walczyć z nimi na wszelkie sposoby.
Nie tędy.
Chwała Salahadinowi!
O. Tu jest doniczka.
Bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji.
Co ją rozwaliłem?
Nie śmiejcie wątpić, że walczymy o przetrwanie.
Tu nie wejdziesz. Tędy będę mógł skoczyć.
Król niewiernych chciałby zetrzeć nas z powierzchni ziemi.
Czyli jestem centralnie nad tym.
Nie śmiejcie wątpić, że walczymy o przetrwanie.
Nad punktem.
Król niewiernych chciałby zetrzeć nas z powierzchni ziemi. Król i jego armia niewiernych maszerują na południe i pozostawiają za sobą koszmar i śmierć.
No nie gadaj.